Dobra, słuchajcie kochani, dzisiaj jesteśmy pod siedzibą DRESSCODE, ponieważ dzisiaj spędzę z nimi calutki dzień i zobaczycie, jak to u nich wygląda, co robią, jaką mają w sumie wszyscy ze sobą relację i też będą mnie stylizować, także wchodzimy i oglądamy biuro. Może być <laughs> ciekawe, bo jest ze mną moja operatorka Sandra, która jest z krzacikiem, a tutaj są mega wysocy. Zobaczymy, jak to będzie. Jest godzina dziesiąta. Lecimy, mają dzisiaj nagrywki. Hello! Zamknąć wam na klucz?
Nie, Michał w ogóle.
Czy nie? Okej. Cześć, Sandra. Cześć, Julia, miło mi.
Michał.
Cześć.
Cześć, Antek.
Julia, hello.
Elo.
Hejo.
Siema.
Cześć, Julia. Cześć, Julia. Cześć, Julia. Ines. Cześć, Julia. Cześć, Julia. Hej, Julia. Hej, Julia. Julia. Cześć, Julia.
Nie, ja robię przywitanie.
Już zrobiłam, ale możesz zrobić jeszcze raz.
Robimy kolejne przywitanie. Witamy serdecznie w naszym biurze, biurze DRESSCODE. Julka spędza dzisiaj z nami cały dzień, zapraszamy.
Tak, dokładnie tak. Generalnie już gadałyśmy o tym, my też mamy biuro, nasza spółka ma biuro, ale nie macie w ogóle miejsca parkingowego, więc
Ale my mamy lepsze, myślę. My mamy lepsze, myślę. A, znaczy w sensie mamy miejsca, ale no widzisz, nas trochę jest, tak?
no jest, jest was dużo.
No właśnie. Pan Michał tutaj jest content ziomeczkiem, który ogarnia wszystko, co, jak i kiedy robimy. Także Michał teraz opowie, co dzisiaj robimy, jaki jest plan na dzisiejszy dzień.
Dzisiaj nagrywamy jeden odcinek z stylizowaniem ciebie, potem nagrywamy jeszcze Boys Code.
Tak.
Tak, Boisko to jest nasz podcast męski.
On dopiero co ruszył.
Bo mamy, mamy podcast, dwa podcasty, mamy podcast damski, mamy podcast męski.
Tak, w czwartek.
No i dzisiaj nagrywamy podcast męski, podcast Goryla.
Czyli to wszystko się dzieje tutaj u was w biurze?
Tak. Yy, tak i tak potem będziemy jechać do studia, żeby tam, tam jest trochę lepsza przestrzeń pod...
Mhm. Ładniej.
Ładniejsza jest po prostu.
Okej.
Początek zazwyczaj nagrywamy na górze.
Dobra, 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 dobra.
Tak, także zapraszamy na górę serdecznie. Tu mamy, tu mamy naszą przestrzeń stricte dress code'ową, tu nagrywamy większość rzeczy. No ale też jesteśmy teraz w takim etapie trochę szukania nowej przestrzeni, bo jest trochę dla nas już za mała.
A ile to jest metrów?
trzysta coś myślę, coś takiego. Mamy minus jeden, zero, jeden, dwa, cztery piętra mamy tutaj, no.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Tak się żyje.
Dobrze, że masz palce, żeby mieć na czym liczyć.
Uważam, że u nas w biurze fajnie by było to wyglądało, jakby też miał swoje podusze. My mamy fotele, ale poduszki by też były fajne.
Ines!
Najważniejsze, żebyście wy się czuli luźno i robili to tak, jak robicie na co dzień i tak, jak żebyście się zachowywali tak, jak na co dzień. No, zobaczymy, jacy oni tutaj są poza imprezami.
U nas jest, słuchajcie, taka zasada, że podczas nagrywek, jeżeli komuś, nie wiem, zadzwoni telefon albo ktoś zacznie używać telefon, musi go zrzucić po prostu jakby na ziemię. Jako po prostu taka zasada, żeby nie używać telefonów. Zobaczcie, Eryk ostatnio zrzucił. Milo, ty też ostatnio zrzucałeś, co? Twój telefon?
Tak? No jest cały rozwalony z tyłu, proszę zobaczyć.
Pokaż.
O, ten z bakłażanem tutaj.
O, no niestety, cały rozwalony.
O, dzień dobry. O kurwa, nie.
Ale wiecie, Milo raz zrzucił i zobaczcie teraz, jak chętnie oddaje telefon.
Każdy oddaje z przyjemnością, powiem wam.
Naprawdę.
U nas to trzeba by się to przydało, bo Ostry cały czas używa telefonu na nagrywkach i jemu najlepiej to trzeba było wyrzucić ten telefon. Czajnik tak samo, także to jest pomocne. Wracamy z tym do Katowic, nie?
Dobra, kochani, chwilę przerwy, ponieważ zbliżają się już troszeczkę powoli, fajnymi kroczkami wakacje i ja już zaczęłam stopniowo uczyć się angielskiego, ponieważ trochę mi się nazbierało wyjazdów i chciałabym to poćwiczyć. W tym wszystkim pomaga mi aplikacja Speakly. Aplikacja jest dostępna dla iOS-ów i dla Androidów, ale jeśli wolicie stronę internetową, to jak najbardziej jest to możliwe. Speakly został stworzony przez dwóch poliglotów, którzy mówią w płynnie siedmiu językach. Rozumiecie to? Przez sześć lat prowadzili badania I patrzyli, jak inni uczą się języku. I słuchajcie, stworzyli idealną metodę na naukę. Czyli dzięki Speakly nauczysz się samych potrzebnych rzeczy i nauczysz się mówić, pisać, rozmawiać i słuchać. Speakly pomaga uczyć się pięć razy szybciej. A najlepsze w tym jest to, że możesz poświęcić tylko trzydzieści minut dziennie i zauważysz efekty. Fajne jest to, że lekcje są mega różnorodne, więc nic mi się nie nudzi. Już teraz pobierz Speakly i skorzystaj z siedmiodniowego, darmowego dostępu. A najlepsze jest to, że to jest całkowicie za darmo.
Dzisiaj nagrywamy stylizowanie e, Julii w trzech różnych sklepach. Na początku o dziesiątej mieliśmy zacząć, ale no wiadomo. Tam, e, Spokojnie.
To ja się spóźniłam, przepraszam.
Wybaczamy.
A właśnie, my
Nie każcie mi rzucać telefonem.
Mamy...
Że za każde pięć minut my płacimy dziesięć złotych. Tak często się spóźniamy, że dołożyliśmy sobie do wyjazdu do Chorwacji w zeszłe wakacje.
Ten, te mikrofony tutaj są, też są za spóźnienia.
Ten mikrofon jest za spóźnienia.
A ile myśmy łącznie sprzedaliśmy za spóźnienie na konto? Od samego początku.
Z cztery tysiące na luzie.
A Julka była poinformowana, nie? O zasadzie przed...
Nie, nie, nie była, nie była, nie była.
To, to wydaje mi się, że ty powinieneś zapłacić za
No. No. I w ogóle ja się jeszcze chciałem Julki zapytać jedną rzecz na, na nagraniu, bo właśnie myśleliśmy sobie wcześniej, czy ktoś wymyślił już ten żart, że zamiast B T W Juliet może być I T D Juliet albo I T P Juliet na przykład.
Nie.
Jeszcze, jeszcze bym powiedział jedną zasadę tu do kamery, do, do Julki, że w momencie, kiedy nie ma dużo energii u nas, to wtedy ktoś krzyczy nie no, Gen Z, kurwa, Gen Z i jakby wtedy robimy po prostu więcej energii, że to jest, mamy być jak Gen Z po prostu.
A w międzyczasie przypominam, że pod koniec zobaczycie również backstage dress code'owej imprezy.
Teraz Julka będzie was dzieliła na drużyny i potem każda drużyna będzie miała te dziesięć minut.
Dobrze.
Może tak. Wiczka, Bagi i Karolina. Ines, Maciek i Gaba.
Czyli tak jak
Mi się wydaje, że będziecie mieć mimo wszystko problem, bo e, Nowciaksa czy Martę znacie, czy Janusza, a mnie w ogóle nie znacie. Jestem, wydaje mi się, z innego trochę świata i ja też się tak nie w modzie nie ogarniam jak wy, więc...
Każda z grup będzie miała dziesięć minut, żeby pogadać z Julką i zapytać jej, co lubi właśnie.
A następnie lecimy na pierwszą lokalizację, czyli Lumpex.
W czasie, gdy grupy przeprowadzały ze mną rozmowy na temat stylu, Sandra poszła z niektórymi do pokoju obok i zobaczcie, co tam się stało.
Rękę możecie.
To możemy bardzo.
Dawać
Prawie, prawie nie! Ej, cicho, cicho, musimy cicho.
Albo idźcie na dół.
Dobra, cicho, cicho. Michu zawsze jest miły, ale po prostu dzisiaj ma gorszy dzień. Widzowie Julki, jeżeli byście jakby widzieli, trochę zamulamy dzisiaj, jest to spowodowane, znaczy myślę, że nie zamulamy, ale jesteśmy po weekendzie całym, gdzie mieliśmy nasze, nasze imprezy w Warszawie i w Gdańsku. Uwielbiamy nasze imprezy, uwielbiamy to robić, ale na koniec jest to dość wyczerpujące na pewno. No podróże w jedną, w drugą stronę, na tych melanżach jesteśmy też często do późna, no więc dzisiaj jest poniedziałek, wczoraj wróciliśmy dopiero wieczorem z, z turu.
Dziewczyny nagrywają wywiady z By the way Juliet. Powiedz, sprzedaj tutaj.
Nie, nie mogę sprzedawać.
no. No nie, możesz sprzedawać.
Tak mogę?
Tak.
No. W jakim sklepie najczęściej się ubiera? Z jakiego sklepu najczęściej zamawiasz?
Zara. Zara Bershka, czyli tak typowo.
Tak klasycznie.
Tak, beże, czernie. I biżuterię lubi, dużo biżuterii.
Srebro, złoto?
Srebro raczej ma. Chociaż złoto.
Tym chyba też ją widziałam.
I tym podobne Julia. Dziękujemy.
I totalnie nikt o tym nigdy nie pomyślał, bo ja tą ksywkę mam od gimnazjum. Kiedyś był taki w ogóle vibe, przynajmniej u mnie w środowisku, że każdy sobie dodawał przed imię jakieś tam skróty z angielskiego i po prostu wszystko już było zajęte i uznałam, dobra, będzie, będzie by the way. I już tak zostało.
Pierwsza grupa, Ines wyjęła telefon, wszystko zapisywała, a chłopaki przyszli na luzaczku. To, to, to. W jednej grupie jest Miłosz, ja Miłosza obserwuję na Instagramie i ja wiem, że on fajne rzeczy robi. Ale z drugiej strony w ostatniej grupie jest Karolina, która ma bardzo podobny vibe do mnie.
Julka, my tak naprawdę szczerze już dużo wiemy. Rozmawialiśmy z swoją ziomalką, która nam powiedziała wszystko tak naprawdę.
Sandra, ty nie możesz tak.
Lecimy do tego Vive, tam każdy robi zakupy. Julia, Julia chodzi pomiędzy wami. Jest szansa, że tam się sprują do nas, że nagrywamy. Wtedy wyciągamy telefony i nagrywamy telefon.
Ale tam ostatnio nagrywaliśmy i był luz.
Mówili, mówili, że trzeba wysłać film do akceptu, no.
Ines i Bagi to jest taki vibe mój i Ostrego, nie? Nie no, ale my inny content robimy, nie? U nas są e, troszkę inne te produkcje.
Ile was jest, tak?
W ekipie?
No.
Ile nas jest w ekipie? Ja, Czajnik, Ostry, Justek, Wera, Jordan, Artur. siedem osiem osób.
To też dużo.
A, a, a ile macie osób, które na przykład, nie wiem, montażystów albo coś takiego?
No, też dużo, ale no
Łącznie w biurze chyba z trzydzieści.
No, my mamy duże biuro.
trzydzieści?
Tak.
No.
trzydzieści montażystów?
Ludzi w biurze łącznie, ale montażystów.
Ale mamy dwóch.
Ale my też mamy zdalnie jeszcze, no. Czyli co, wy dzisiaj macie nagrywki, ale tak ogólnie to nie nagrywacie na co dzień.
Nie, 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 nie. Czy My często nagrywamy na zapas, bo dziewięć osób często zrobić, żeby byli, byli na miejscu, bo ktoś wyjeżdża, kogoś nie ma.
ktoś, no.
Ale fajnie, bo macie takie biuro domowe, więc...
Tak. To w ogóle było na początku tak, że nikt z nas nie, nie mieszkał prawie w Warszawie i my spaliśmy wszyscy w tym biurze.
no.
Tak, na kanapach, na jakichś...
Tak, W sumie tak pół na pół.
I jak były jakieś festiwale, na przykład S B M w Warszawie czy coś, no to zdarzało się, że dwadzieścia osób spało w tym biurze po prostu.
Kiedy dom DRESSCODE?
A, nie będziemy tutaj może likować.
Ale fajnie, bo u nich jest dużo dziewczyn, a jestem tylko ja i Wera i Wika czasem, nie? I się musimy użerać z debilami.
Ja, Czajnik i Ostry jesteśmy z Wawy. My się na jednym osiedlu wychowaliśmy. Mieszkaliśmy sobie w Wawce, potem się przeprowadziliśmy do Bełchatowa i teraz mieszkamy w Kato i teraz już kończymy etap mieszkania wspólnego.
No dobra, to ja mam w takim razie, o, trochę odwrócimy to pytanie, bo my właśnie jako DRESSCODE za to myślimy mocno o tym, że chcielibyśmy no, No nie wiem, czy zamieszkać razem, ale tak trochę
zamieszkać razem.
pomieszkiwać.
Pomieszkiwać. No myślimy nad różnymi opcjami, no widzimy też, w jakim miejscu jesteśmy i chcielibyśmy to popchnąć po prostu wszystko, więc teraz powiedz nam, czemu tak nie powinniśmy zrobić, albo czemu tak powinniśmy zrobić.
okay. Nie, ja uważam, że to jest zajebista sprawa, mieszkanie wspólne i dużo uczy i fajnie rozwija biznes na pewno. Ten pan mi otworzy? Dawaj, otwieraj, panie. Dawaj, otwórz mi, ale on widzi. Ja uważam, że fajnie, jeżeli wy naprawdę chcecie zamieszkać razem, ale to dużo uczy.
Jaka była największa spina w domu waszej ekipy? I na pewno już macie to w głowie, więc teraz słuchamy.
Na pewno to jest zawsze o sprzątanie. Ostry to jest mega syfiarz. No i tu nie ma co ukrywać, że na pewno moje rozstanie z czajnikiem powodowało, że przez pewien etap musieliśmy się nauczyć żyć ze sobą.
Tu jestem przygotowany na, na dzisiejszy odcinek oczywiście, więc też również słuchałem takiego podcastu, gdzie czajnik powiedział, że chyba płacicie dychę za swoją chatę. Mi się wydaje, że tak powiedział, że dziesięć koła płaci za swoją chatę teraz w Katowicach.
Tak, plus opłaty,
No to, no to my płacimy ponad dychę za nasze biuro teraz. No ale to jest takie bardziej biuro, jakby, tak jak mówiłem też na początku, że tam jest bardzo dużo też firm jakby i pracowników. No dzisiaj akurat jest poniedziałek, też nagrywałem, więc trochę tam się luźniej zrobiło. No to dzielimy sobie też na różne firmy, natomiast y, byliśmy szukać chat, no to takie chaty, które widzieliśmy, że są spoko, dwadzieścia dwadzieścia pięć koła, nie?
Tak myślałam. No bo to drogie generalnie jest w Warszawie, dlatego my też uciekliśmy z Warszawy. Katowice na pewno tańsze.
A czemu Katowice?
Czemu Katowice? To była taka dziwna historia. Musieliśmy się wyprowadzić z Bełchatowa do któregoś dnia. Nie było domów nigdzie w całej Polsce. I potem nagle wchodzimy tam na Olixa czy na coś tam i właśnie był jeden, jedyny dom, ten w Katowicach. I się okazało, że chłopaki zadzwonili po ten dom, to dziesięć minut później zadzwonił Boxdel, który chciał wynająć też ten dom. Boxdel się spóźnił i to już był nasz dom. I to teraz idziemy. Ja myślałam, że ja będę najpierw z każdą grupą po kolei chodziła, a tu się okazuje, że ja będę między nimi wszystkimi biegała i każdemu będę musiała chociaż trochę pomóc, żeby to było w miarę fair.
Czemu ty jesteś taki niemiły?
Kto?
To nie było do ciebie.
Zamknij p***ę, proszę.
A.
A powiedział proszę, tak?
Proszę.
Okej.
No akurat ma rację, więc...
Dzisiaj nie mamy żadnej informacji, także poproszę kierowniczkę i zapytam się.
To jest standardowy problem po prostu influencerów, nie? Nie da się nagrywać.
My ogarniamy ten lub, bo my tu czasami przychodzimy co weekend.
<laughs> Czasami co weekend przychodzimy, czyli to już jest ogarnięte.
Ja? Mogę podejść?
Jasne. Ja nie wiedziałam, co to, jakbym była jakimś ochroniarzem. No właśnie, ja widzę, że wy stoicie, nie patrzycie.
My planujemy, to nie jest tak, że my bez planu będziemy chodzić i
My planujemy.
My nie idziemy na żywioł, my musimy sobie wszystko zaplanować.
szukać. Tak, to jest pełna profeska.
No,
<clears throat> Dobra, to co dzisiaj jemy? Lubisz czytać książki? Bo ja, mam właśnie...
Ja myślę, że co, że do outfitu to by było fajne, nie?
No, jako
Tak zawsze jest. W końcu usiadł zadowolony na ławeczce i zajadał się smacznymi jabłkami. To możemy być my!
Ja już nagrałam trudne sprawy tam.
To jest tak
Ej, jak coś my jedziemy już do innej lokalizacji.
A, bo wy jesteście tacy e, niezależni, tacy z własnym pomysłem.
Nie mogę wam pokazać, nie mogę wam pokazać, no nie mogę wam pokazać.
Ci czytają książki, tam się spierdolili. Czy ja mogę coś podejrzeć?
Możesz, możesz. Co ty na to?
Ale fajny kolorek, fajny kolorek. Oni już mają fajne rzeczy.
A my? Zobacz to! Za dwadzieścia złotych do mieszkania.
Właśnie.
Ale jeden team już pojechał.
Oj tam, oj tam, kurwa, z jedną rzeczą.
Czy to nie jest super słodkie? W lumpeksie w Rotterdamie?
W lumpeksie w Rotterdamie, w lumpeksie w Warszawie.
A ja, a ja zastanawiam się, ile to może kosztować. Bo to, <laughs> zobaczcie, jakie to jest słodkie.
To jest Jordan.
Zawrotka.
Trochę inaczej sobie ich wyobrażałam. Tu się jednak okazuje, że oni są tak samo pojebani jak nasza ekipa.
Bo ja zapominam o tym, że tutaj też powstaje film w ogóle do innego środowiska. My, ja taki nie jestem na co dzień.
Widzowie ekipy Czajnika. Maciek to jest w stu procentach Jordan u nas.
To? Jordan? Jak ten koszykarz?
No i przez to, że ja jeszcze nagrywam z nimi w piątek imprezkę we Wrocku, ja wiem, że to będą totalnie inni ludzie w piątek, nie?
Ej,
Dobra, my jedziemy do grupy pierwszej. Dobra, słuchajcie, zostawiliśmy moje dwa ulubione teamy w Lumpeksie. Jedziemy teraz do teamu Bagi, Wika i Karolina, do jakiegoś sklepu takiego streetwearowego. Wydaje mi się, dalej podtrzymuję to, że wydaje mi się, że wygra team Miłosz, Antek i Eryk. Martwi mnie to, że chłopcy nie patrzą w ogóle na rozmiary. Maciek, Gabrysia i Ines mnie martwią, bo oni mają Totalny luz, ale wydaje mi się, że oni na ostatni moment znajdą to coś. Najbardziej na poważnie wydaje mi się, że bierze to Bagi, Karolina i Wika. W galerii pomogłyśmy ekipom wybrać ubrania dla mnie i pojechałyśmy na halę pokazać wszystkie outfity w odcinku.
Ej, fajnie, fajnie to wygląda. Dobra, update godzinowy jest piętnasta trzydzieści pięć. Za trzy minutki zaczynamy robić już stylówki, będą mnie przebierać i będziemy oceniać. Nagrałam też e, TikToczka z Bagim, Zandkiem i z Wiczką, także możecie wbijać, oglądać TikToczka. To był pierwszy mój taki taneczny TikToczek. Mało potańczyłam, ale zawsze coś. I co, i plan jest taki, że po tym po prostu będziemy się już zbierać i dokończymy imprezką w piątek.
Ej, wygodne mega te buty. Oj, nie spadła, ale są mega wygodne.
Ja tak sądziłam, że oni się będą opalać, a potem... Słuchajcie, ja wam pokażę moją operatorkę.
Sandra, czy ty mnie widzisz w tym na nagraniach?
Ja cię widzę w tym, jakby sama sprawdzam yy, metkę z dresów, <laughs> także...
To jest to.
To jest to, Jula.
Tutaj wnoszę o to, że Maciek i ubrania, Ineska i Gabi byli moimi stylistami, nie?
Naprawdę fajne, nie?
Wszystkie outfity oraz zwycięzców możecie zobaczyć na odcinku u DRESSCODE, a my przenosimy się na imprezkę.
Dobra, słuchajcie, przyjechałam już na próbę, jestem we Wrocławiu i przyjechałam już na próbę DRESSCODE i właśnie widziałam się z Mikołajem. Jest już Mikołaj.
Jesteśmy.
Ale nie ma jeszcze ludzi.
event We Wrocławiu. Nie ma, czy trochę osób już jest i trochę sobie już testują nagłośnienie, mikrofony i tak dalej, ale część ludzi jeszcze dojeżdża, bo coś się stało z naszym turbusem, nie wiem, przestał <laughs> działać, coś się stało, no nie odpalił, więc ludzie Uberami dojeżdżają, więc zaraz wszyscy będą i zobaczcie naszą próbę, jak się przygotowujemy do melanżu, a to jest w ogóle customowa miejscowa, taka totalnie, że tu normalnie nie ma melanży, my ją wynajęliśmy, no i zrobiliśmy tu melanż.
Aha, To nie jest żaden klub.
Nie, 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 jakby to jest totalnie od nas, przez nas postawione scenę, nagłośnienie, jakby barierki, wszystko.
Bagi, Mikołajku, kochany, ja mam do ciebie parę pytań.
Dawaj.
Jak to się stało, że powstał DRESSCODE?
Muszę w takim pewnie giga skrócie, Mówimy o tym na naszym kanale, ale nie będę to się jakoś mega mocno rozwodził.
tak.
Naturalnie trochę zamysłem na pewno, jakby na to, że, że chcemy mieć imprezy, chcemy mieć paczkę, ale powstało to bardzo naturalnie. My z Maćkiem mieliśmy naszą audycję radiową, budowaliśmy community dookoła siebie, następnie uznaliśmy, że szczerze jesteśmy młodzi, chcemy robić imprezy. Zaczęliśmy robić imprezy, zaczęliśmy brać naszych znajomych na imprezy, no i w tym momencie DRESSCODE są nasi znajomi, którzy z nami imprezowali, a teraz tworzymy razem DRESSCODE. Nie wiem, czy w takim giga skrócie, ale każdy ma swoje zajawki, każdy ma swoje pasje, połączyliśmy to, no i jest DRESSCODE, który między innymi robi imprezy, ale też robi masę innych rzeczy.
Dokładnie tak, czyli jak widzicie, to też tak jak u nas ekipa Czajnika też się wzięła z przyjaźni i robimy wspólnie rzeczy, tak samo jest w dress code'zie. Mega fajne.
Właśnie jedną rzecz bym tylko dodał, że chyba u was jest tak, że jak mi mówiłaś, że wy tak naprawdę mega długo się znaliście przed.
no.
U nas jest tak, że w zależności jakby od osoby trochę jest tak, że na przykład no ja Maćka znałem już od bardzo dawna, natomiast na przykład Gabę i Miłosza to był dosłownie na taki, taki piknik z, ma z, z Maćkiem na zasadzie ej Gabi, Miłosz, słuchajcie, dawajcie z nami poimprezujecie, uważam, że to będzie mega dobry czas.
Tak, no.
Poznaliśmy się już wcześniej przed projektem jakby, ale nie było tak, że my już żyliśmy tą paczką, trochę to byli nasi tacy...
Uczyliście się.
Tak, no trochę tak, trochę tak, trochę tak. No ale wyszło, wyszło, że super, no mega się cieszę, że mega się cieszę, że taki skład właśnie się zebrał, a nie jakoś, jakiś inny.
okay.
Uważam, że idealnie się dopełniamy w dress code.
Przypomnij, ile masz lat?
dwadzieścia, dwadzieścia trzy w tym roku, zero jeden.
Młody chłopak i tu tyle Ja jestem zero zero.
A ty niby jaki jesteś rocznik? To młody.
Mega młody.
No ale wiesz, dla widzów jesteś młodym e, chłopakiem, który osiągnął naprawdę sukces, nie?
No mega mi miło, że, że tak się to, tak, tak, tak powiedziałaś. Jaram się wszystkim tym, co tworzymy, to co tworzy DRESSCODE, to co tworzę ogólnie poza też dress code'em i tak sobie, tak sobie żyję i uwielbiam robić to, co, to, co robię po prostu. Julka nagrywa kontynuację tego vloga Dnia z nami.
Tak.
Dzisiaj pokazujemy część stricte imprezową. Że...
Dzisiaj widzowie dzień z nami, ale inny dzień. Nie, nie dajcie się zmylić.
Inny dzień, tak.
To nie, to nie dzieje się wszystko jednego dnia.
Dzisiaj dzień mniej youtubersko-internetowy, a bardziej melanżowo-dress code'owy.
Właśnie co ty zrobiłeś?
TikTok, nie? Śmieszne.
Tak. Także Ineska, kiedy wy przyjedziecie do nas na czajnika?
Z, jak zapraszacie, to...
Zapraszamy!
Czyli tak wyglądają wasze próby.
Jak się czujesz dzisiaj na sobie? O. Hero! Hero! Ja jak się czuję? Jak ty się czujesz dzisiaj na...
Jak ja, ja powiem tak, to już jest, będzie mój trzeci albo czwarty DRESSCODE w tym roku, ale w takim miejscu jeszcze nie byłam.
My też nie.
Więc naprawdę kozacko. Właśnie Mikołaj mi mówił, że y, to nie jest klub, tylko wy specjalnie to wynajęliście.
Tak.
Więc mega kozacko.
teraz mamy coś takiego, że jakby jak gramy dress code'owe imprezy, to szukamy takich przestrzeni większych, właśnie na tysiąc osób i tak około, a dopiero jak jest code, to są takie klubowe typowo.
To ile tutaj osób się zmieści?
Ile tu się osób zmieści, Miki? Ale około tysiąca, ponad tysiąc, no.
Około tysiąc. Zobaczcie, tutaj na razie jest tylko Lena, ale tu będą wszyscy.
Moja ulubiona piosenka!
Macie teraz jakby próbę i po próbie wy dopiero wchodzicie o pierwszej. Melanż zaczyna się o dwudziestej drugiej.
Tak.
Co wy w międzyczasie robicie?
Tak, melanż zaczyna się o dwudziestej drugiej. My po próbie jedziemy zazwyczaj do hotelu, potem ogarniamy się, jakiś tam mały before, coś takiego.
Ogarniacie się pewnie.
No i potem w sumie jedziemy tutaj zazwyczaj na jakąś północ trzydzieści, żeby być chwilę wcześniej. Tam się hypujemy już wszyscy na beku i wbijamy na pierwszą.
Cześć, cześć widzowie!
Ja to, to jest właśnie Ines, nie?
Sorry, mam mega dużo energii.
Chciałam powiedzieć, że ja Ines odwoziłam do biura i ja spędziłam z nią z pół godziny. To jest tak pozytywna osoba, że jak wy widzicie ją na TikToku, na Reelsach czy na YouTubie, to ona jest taka sama na żywo, także...
O, mega miło! Serio, mega dziękuję.
Standardowo, im bliżej ludzi, tym po prostu lepiej. No nie ma co się jakoś tutaj wy, wytegowywać.
A ile jest metrów na balkonu do ziemi?
Nasze próby wyglądają tak, że próbujemy ustalić, jakie jest wejście, do jakiej nuty. Zazwyczaj jest do tej samej praktycznie. Robimy próbę, chłopacy robią jakieś tam ostatnie zmiany w całej setliście.
Sześć, No dobra,
No i potem co? Znowu próba, aż nam nie wyjdzie, to, to tak długo próbujemy, potem Maciek w międzyczasie sketchuje piętnaście razy, Krzysiu nam robi tour, pokazuje, gdzie co jest i tyle.
Dobra.
I jeszcze
Głównie to jest po to, żeby sprawdzić dźwięk, czy wszystko działa. Eryk sobie tam coś poszmąci do mikrofonu, żeby zobaczyć, czy da radę na, na live'ie, że tak powiem, to zrobić. A my tylko uczymy się, jak chodzić po schodach, bo nie każdy potrafi.
Dobra, widzowie, ja generalnie zostaję na próbie na chwilę, ponieważ sama nie chcę sobie spoilerować, co będzie na imprezce. Jak widzicie, tutaj jest, się dużo dzieje. Nie mogę się doczekać, bo to wygląda prze, prze, prze mocno.
Ryzykowne się boję, bo jest bardzo duży pogłos, jak to będzie wejście, jak tu się coś sfakapuje, a jest na to potencjał przez to, że jest na maksa duży pogłos.
A nie, ma, nie możemy załatwić od kogoś odsłuchu?
Pytałem tutaj ziomala, który to ogarnia, mówi, że to znacznie nie będzie lepiej, że ludzie tutaj tak dużo nie zmienią. W sensie będzie troszkę lepiej, ale będzie i tak.
Czyli tak jak widzicie, u każdych youtuberów jest problem, bo ja Też zaliczam do youtuberów i tak jak widzicie u nas na przykład na czajniku głównym czy na czajniku dwa zero, gdzie są masę problemów, to tak samo tutaj też są problemy, tylko po prostu innej miary i fajnie jest też takie coś zobaczyć.
Dotłukujcie szklanki, napalone fanki, wywalamy za drzwi stare koleżanki.